Witam, kochani, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj wiadomość dla Ciebie, także zaczynamy karty Lenormand. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, kochani, i zapraszam do wysłuchania. Oczywiście, moi drodzy, jest to czytanie ogólne. Proszę o tym pamiętać. No dobrze. Ta moja świeczka z tym knotem takim szerokim, moi drodzy, szaleje. Tak, oczywiście ona tańczy. Nie wiem dlaczego, ale zaczynamy. Dobrze, kochani, co tutaj? Jaka wiadomość? No tutaj ktoś, moi drodzy, bardzo szybko będzie miał dużo szczęścia. Kończy się pewien etap, moi drodzy, trudności w życiu. Szykuje się, kochani, podróż dla osoby, która mnie ogląda. Podróż, ale też przystąpienie dla niektórych do jakiejś intratnej, moi drodzy, okazji, pracy, biznesu. Ten statek to nie tylko podróż, ale też właśnie okazje życiowe. Także wiele osób, tych, które nie będą się wybierały w podróż, mogą coś korzystnie kupić, sprzedać. Tu jest taki handel też pokazany. Także właśnie będą jakieś okazje. Trudny etap się kończy, idzie bardzo duża transformacja, zmiana, nowa, tak jak gdyby ścieżka życia, kariery. Jest dużo, moi drodzy, takiego zadowolenia, ale tutaj i szczęścia. Oczywiście mamy tutaj koniczynę, która mówi o dobrych pieniądzach, o szczęściu, o pozytywnym wyniku. Także jeśli się staracie o coś w tej chwili, moi kochani, jeśli chcecie przystąpić do jakiegoś projektu, do nowej pracy, a oglądacie tą wiadomość, to jest dla Was bardzo duże powodzenie. Tak samo jak uczucia. W uczuciach, moi drodzy, następuje stałość. Bardzo dobry czas na to, żeby się jednoczyć. Wy tutaj, te osoby, które mnie oglądają, to jest symbol, moi drodzy, ta kotwica szczęścia, bezpieczeństwa i wygrania życia. Także ta osoba, która mnie ogląda, powinna czuć się szczęśliwa. Powinna, jeśli w tej chwili jeszcze tego nie czujecie, to tutaj idzie ogromna transformacja, ogromna transformacja w życiu, w miłości, ale też i w powodzeniu. Wszystko jest w zasięgu waszej dłoni. Uwierzcie mi, ja aż się dziwię, że taka wiadomość się tutaj pokazała. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, że ta zmiana, która przyjdzie do Was, jest od losu, tak? Tu oczywiście trzeba powiedzieć, że wasz trud się opłacił. Wy na co tak ciężko pracowaliście albo ciężko dochodziliście do czegoś, to się opłaciło. Tutaj możecie naprawdę korzystnie pozałatwiać swoje sprawy. Jeśli gdzieś, tak jak mówię, rozpoczynacie nowe działania, czy projekty, czy chcecie coś sprzedać, jakąś nieruchomość, czy chcecie coś kupić, czy oczywiście tutaj w miłości porozumienie, bo nie było zbyt dobrze, to te wszystkie niesnaski odchodzą. Macie duże powodzenie. I szczególnie przy tej karcie podróży. To jest nie tylko podróż, ale też szczęście w biznesie, szczęście w życiu, dobra fortuna, dobry czas na to, żeby ruszyć z miejsca. Bo niektóre osoby może się zastanawiały, czy wyjechać za granicę. Możliwe, że też dla wielu osób jest to wiadomość, aby zrobić ten krok i wyjechać za granicę, ruszyć z miejsca. Bo to będzie po prostu Twoją wygraną życiową. Zakończą się Twoje problemy. Uda Ci się odnaleźć ten drogowskaz życiowy razem na przykład z Twoim partnerem życiowym. Znajdziesz miłość, ale też i właśnie zakotwiczysz się na dobre. I oczywiście jest tutaj takie, moi drodzy, szczęście w uczuciach, wygrana w życiu. Także naprawdę ta wiadomość jest cudowna. Wiadomość jest piękna i tak wyłożyłam parę kart tylko, żeby zobaczyć, co to będzie. Ale pamiętajcie, ta osoba, która mnie ogląda, wygrała życie. Ma wielkie szczęście i w miłości, moi drodzy, i w biznesie, bądź też w pracy. Także jeśli się zastanawiacie w tej chwili nad nowym projektem, nad wyjazdem, nad nową pracą, nad biznesem, niektórzy na pewno, nad uczuciami, to działajcie, nie czekajcie, bo to jest wiadomość dla Was, że czas ruszyć do przodu. Tu wszechświat ma dla Was wygraną losu, wygraną życia, wygraną w miłości. We wszystkim jesteście wygrani. Także ja Wam życzę, moi drodzy, z całego serca, bo te karty są przepiękne, wielka zmiana, wielka transformacja idzie do Was i musicie o tym wiedzieć, bo właśnie tak te karty do mnie przyszły. Także musicie, kochani, o tym wiedzieć, że ta transformacja jest we właściwym momencie i idzie do Was. Także nie wahamy się, tylko działamy, idziemy naprzód. Dziękuję, kochani, za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i aby te moje słowa stały się rzeczywistością jak najszybciej. A może już tego doświadczacie? Piszcie w komentarzach, moi drodzy, co sądzicie na temat tej wiadomości, na temat tego krótkiego czytania, ale bardzo treściwego. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i oczywiście samych wspaniałości ode mnie dla Was. Do usłyszenia w kolejnych filmach.